<clears throat>
Ech.
Ja się tam polecę chyba.
No starajcie się, bo że typy to na stacji się przy tym drugim ringu się będą. Supporty na launchpadu. Nie wiem, co się bardziej opyla. Biegać z podskokiem, bo to jest szy... Lecą. Mamy typów.
Widzę.
Jest.
Ja widzę. Widziałem go.
Jestem martwy. No co jest?
Są oni? Co?
Nie wiem, chyba ta. Ta, oni, bo mają tą lotnię. A wtedy widziałem tą lotnię.
Nie no, jeden poszedł na ciebie, drugi na mnie leci.
Tak?
No, nie, teraz się bije z cieniem.
Ej, ja gówno widzę w tej strefie.
Dead!
Ja zginę. Ja jakby, ja nie widzę w strefie nic.
Zabiłem typa. Zabiłem chłopie typa.
Nice. Ja nic nie widzę w strefie.
Esz?
Jestem jeden na jeden.
Uratowałem mnie teraz ta pompa chwilowo.
Jestem jeden na jeden. Kurno, no. A, ja nie widzę nic. Ta biegnie. siedemdziesiąt cztery.
Ja tam będę leciał do ciebie.
Oj. Tam go masz od plecków.
Tam? Ja nie ja sobie apteczkę biorę, bo bym zginął. Mam typa.
No jego.
Inna. O kurde, mam medalion przecież.
Jego.
To jest ta aura!
Masz tego, co ja teraz strzelałem. Masz go pod sobą?
No, co? Jaki to ma sens?
Dead. Yeah, boy.
Prosto w łeb. Prosto w łeb dostała. Prosto w łeb i trzydzieści osiem dostała. Fioletowa pompa.
No ale może ten.
Wolna.
Może nie całym.
Był cały, był cały, calutki, calutki był.
Na pewno nie. Turu, tu, tu, tu. Ja ci to tu zostawiam.
Okej.
Jego se wezmę.
Rzucisz mi ten? Apteczkę jeszcze potem tutaj?
Tyry, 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 to tu masz tutaj, tu wszystko.
Do do typu.
Kurna, jeszcze raz tam przejść.
Ale karma!
To się będzie do strefy.
Karma poleciała. Za chase'owanie.
To była ta aura. Nienawidzę jej. Oczywiście dostałem one pumpa.
A ja se tak, ja z takim staffem będę biegał.
Ja taką fajną akcję, chłopie, robiłem. Chłopie, ja tak fajnie zrobiłem, ja chłopie, dałem jej schodki na łeb, że jak ona która dziewięćdziesiąt robi, to ja zrobiłem y, dwa te, że postawiłem dwa schodki, że jeden do góry, a drugi ten, wiesz co chodzi. Żeby po prostu jeden schodek nad nią i po prostu e, go obróciłem i chłopie, miałem prosto na jej głowie.
O. Ej, niebieski auk. Bez celownika.
Hmm. Sporo, abym wziął. Ale dobra. A nie ważne, nie wziąłeś sporo.
Wiem, że tak się cieszę z tego, bo karma poleciała. To jest Stark. Tu masz pompę. Wziąłem medalion na sekundę. Idę sobie jagody.
Na razie nie biorę tego Starka, nie chcę mi się. Chyba właśnie wezmę. Chyba już będę nosił zamiast tego. Zamiast auga i tak dalej będę nosił armatnika.
Można się leczyć w powietrzu? Ej, tu jest ta. Biorę.
Fajerwerka.
Lecę tak do przodu, wyrzucam sobie. Aptekę. Nie no, typy. Koleżcy. Wywalaj ten medalion. Kurwa, nie wytrzymam. Dobra, nie biją mnie. Mam jednego biga dziewięćdziesiąt Imbra. Top trzynaście. Wyszło na dobre, tylko że są dwa respawny niestety. Ale dwa kile w top dwadzieścia pięć. Nie wiem, powinno być plus. Bo my wychodzimy na plus dwa.
Ale ja się bawię w strefie.
No kaktusy będziesz miał dużo. Tu też jest kaktus.
Zwalam małe poty. Biorę na razie te. Zwaliłem jedną małą potkę za pięć bandaży.
Oj, tu jest kupę budowli, ja się boję. Tu iść. Pistolet. Kurna, się boję tu wejść, ja tu bym się skampił chętnie.
O, to będzie biło po dwa. <clears throat>
No i mam tysiąc I Q chyba. Dobra, chodzę, mam to wywalone.
Nie, mi będzie jednego H P brakowało. Dosłownie jednego.
Ej, kurde, nie, ja wolę zieloną bramę od tej. Zielona brama jest lepsza.
Nie chcę ci mówić, ale ta mnie właśnie wtedy uratowała.
Yy, zielona brama by cię bardziej uratowała.
Bo mnie uratowała.
Nie jesteś takie, że uratowała.
Nie, chłopie, ona też bije dużo.
Bo bram bije o wiele więcej, jest lepsza.
Właśnie... Na razie mam dwa splesze i dwie apteczki.
Ojej, oj. Masz miejsce wolne, Feku?
No.
Zbieraj sobie matsy.
Mam fulla wszystkiego poza metalem.
A, to, to nie zbieraj. <laughs>
To mogę niszczyć.
O, ale to bym wywalił mu chętnie. Jo! Krak!
Lecimy?
Ale głośne. Tam jest strefa, to ja bym do strefy szedł. Apteka. Małe potki to zamiast bandaży możesz wziąć. Chcesz ammo?
Borówy mam.
Ammo chcesz?
E, mam full.
Szej, borówy, po co borówy?
Żeby był na movement.
Dead! O, S, S, S! Pu, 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 pu.
Ja nie brałem tego.
Widzisz, to są umiejętności, kurwa. <laughs> Oj, jeśli. To są te umiejętności.
Zabiłeś go po dwudziestu latach. dwudziestu latach.
Yy, nie, się jakby w, bu- w burzy zginął. To jest ten pewnie, co mu kraka dałem.
No. A komu? A kogo innego mówię dalej?
Ej, weź se. Kurde. A, nie biorę.
Ja mam fioletową.
No to tu masz złotą.
Fioletową wolno. Mogę ten? Mogę sprinta wejść czy nie?
Radzę szybko, radzę szybko.
Po prostu... Moment. Nie wiem jak wyjść z tego.
Właśnie nie wiem, czy suweryn jest lepsza, czy wolna. Ajajaj. Strefka, no. Oj, typ strzela. Idziesz na typa z trzema medalionami. Nie, z dwoma.
Z dwoma.
Pierwsze co zrobiłem, to się na Doomstadt popatrzy. Idź se do mnie.
No.
Oj, typów mam. Masz, masz? Ja mam typów.
Ale oni mnie spamią, no.
No to po co tamtędy idziesz? Mogłeś sobie do mnie iść.
Zrobić. Ale oni we mnie od razu zaczęli nawalać.
No ale mówię, po co? Po co tam, po co tam szedłeś?
Co? Ale to nie, ja chłopie dopiero, ja tam nie szedłem. Ja jeszcze dostawałem, jak wyleciałem z tego kółka.
Jak nie ty? No właśnie, no to po co tam?
Bo ja kółkiem poleciałem.
Ja poleciałem od razu tutaj, bo to jest lepiej sobie pójść daleko od medalionu.
E, killa nie dostałeś.
O ty kur...
Uleczyli się.
Toż kurde. Czyli pewnie zabili, ale tamten zginął od strefy.
Ale killa nie dostał, to jakby został tylko powalony.
No mówię ci. Czyli pewnie zabili tamtych, a tamten zginął od strefy.
No. Jakiego skilla miał?
Kto?
Do tego coś trafił.
Nie wiem. Stałem... Widziałeś, gdzie ja stałem, a gdzie oni byli?
dwieście metrów może?
Nie wiem, daleko. Nie widziałem. A na blisko się na skina nie patrzę.
Ja czasami ci powiem, wiesz, że... To jest Eminem, to jest Eminem.
Ale Eminema też widziałem, bo łatwo go rozpoznać.
Nie wiem.
<laughs> O kurwa. No to leciutko.
Człowiek prowadził na siebie zagładę. Lecę na siebie. O, do góry. To znowu on tam dotyczy. Masz dwa solo, jedno duo.
Ej, tam w dół? Nie. No. Tylko na dach, do środka, gdzie?
No.
Właśnie nie wiem, czy się opyla, bo będę takim kąskiem. <laughs> Idę na kąska, kur. Kurwa, wbiłbym mu się.
Ej, patrz, patrz na strefę. Ty potem na dole, lewo.
Kurwa, ej, ale ja takie strzały ciężkie trafiam, a takiego czegoś nie umiem.
Iść do przodu musi iść.
Spokojnie.
Grubo masz, jakby je...
O ty kur... O, S.
One dwa. Jeden jeden. Eminemem. Eminem ciebie zarapuje na śmierć. Wyrapuje cię na śmierć. It's about to rape you to death.
Dziękuję. Yy, yy. <laughs> Dziękuję.
It's about to rap you to death.